Czym jest choroba? Myślę, że choroba to jest taki dzwonek ostrzegawczy. Jest to taki punkt, w którym nasz organizm mówi dosyć. Zobacz, co zrobiłeś, co zrobiłaś. Zatrzymaj się, zastanów się, niszczysz sam siebie. Coś jest nie tak. Idziesz nie tą drogą. Spróbuj poszukać innego rozwiązania. To tak jakbyśmy do szklanki, która jest już taka pełna, dodali tej kropli, która przepełniła ją i wylało się wszystko. Czyli objaw chorobowy, generalnie to, co nas boli, gdzieś pojawia się w postaci czy to braku akceptacji, bo to jest również rodzaj choroby, czy wielkiej traumy, która gdzieś się pojawiła. Ona nie pojawiła się znikąd, ona narastała, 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 tylko my w wyniku tego pośpiechu, w wyniku yy, gdzieś zagubienia się w, wśród tych spraw codziennych, po prostu lekceważyliśmy to. Te pierwsze objawy, które gdzieś tam dawały symptomy, yy, budziły nas, powodowały jakiś niepokój, jakiś lęk, wyciszaliśmy środkami farmaceutycznymi. Tak najczęściej jest, nie ma się co oszukiwać. Kiedy dopiero ta choroba rozkwita, można powiedzieć, czyli tak u-, u-, utwierdza się w tym, że tu jest jej miejsce, to wówczas tak najczęściej jest to już efekt końcowy, bo choroba sama w sobie jest efektem zbierania się drobnych punkcików, tak jak dla mnie. Gdzieś coś zaczyna sygnalizować, że z organizmem dzieje się coś złego, ale my po prostu jako homo sapiens wiemy lepiej. Chcemy, poznając to, że medycyna konwencjonalna daje nam środek przeciwbólowy, daje nam środek rozkurczowy, stosujemy to i zapominamy. Chcemy zapomnieć o tym, że to organizm krzyczy, zatrzymaj się, coś się ze mną dzieje, coś jest nie tak. Myślę, że jeżeli byśmy bardziej słuchali swojego ciała, bylibyśmy bardziej uważni, bylibyśmy obserwatorami tego, co dzieje się w naszym ciele już od pierwszych chwil, czyli gdybyśmy uczyli nasze dzieci obserwować, jak zmienia się ich ciało, jak odczuwają ból, czy to fizyczny, czy psychiczny, gdybyśmy więcej o tym mówili, gdybyśmy mogli mm, oglądać różnego rodzaju spoty, programy o tym, że to jest informacja, że to nie jest coś złego, bo ból nie jest zły. Ból nas boli, wiadomo, to jest odczucie. Nie chcemy tego, bo nie jest przyjemne, ale on daje nam informację, że coś w organizmie się dzieje, że pojawił się jakiś problem, z którym tak naprawdę nasze ciało bez naszego umysłu nie może sobie poradzić.
Dlatego też y, każda terapia, czy to terapia czaszkowo-krzyżowa, czy terapia polarity, czy innego rodzaju terapie, jak na przykład totalna biologia, pozwala zatrzymać się i popatrzeć, co było tak naprawdę pierwszym takim przyczynkiem do tego, że gdzieś w naszym ciele rozwinęły się pewne nieprawidłowości, że to ciało woła o pomoc i chce zmiany, chce zmiany, niekoniecznie powrotu do starych ustawień, bo nie zawsze to jest takie dla nas najlepsze, ale chce nowych ustawień, które pozwolą nam w pełni, w przypadku na przykład terapii czaszkowo-krzyżowej, wyrazić ten wdech i wydech czaszkowy względem linii środkowej ciała. Jeśli chodzi o choroby dzieci, to tak naprawdę można by powiedzieć, że częściowy wpływ na to, że rodzą się chore dzieci, ma to, jak matka żyje, w jakim stresie się znajduje, bo hormony stresu przenikają przez barierę krew-łożysko. Ostatnie badania dowodzą, że nawet do dziesiątego miesiąca życia po porodzie utrzymują się w organizmie dziecka, więc to też jest swoistego rodzaju determinantem do tego, że nowonarodzone dzieciątko już ma predyspozycję do tego, żeby być zestresowane. Dodatkowo to, w jakim, w jakiej kondycji fizycznej znajduje się mama przed porodem, jak się odżywia w czasie ciąży, jak się zachowuje, czy zmienia swoje nawyki, czy nie. No i czynniki genetyczne, które gdzieś tam mają wpływ. Poza tym promieniowanie, smog elektromagnetyczny, pożywienie, które spożywa, wszystko ma wpływ na to, jakimi tak naprawdę, jak te choroby mogą się przejawić w nowonarodzonym dziecku. Bardzo ważne jest też podczas ciąży dla matki wsparcie ze strony środowiska. W zależności od tego, czy jest to dziecko długo, długo oczekiwane, czy jest to dziecko chciane, niechciane, czy jest to dziecko poczęte w wyniku gwałtu. Wówczas każdy taki czynnik ma bardzo duży wpływ na rozwijającą się w łonie matki dziecko i jest zapisany w jego ciele jako taki ślad, który potem odnajdujemy w różnego rodzaju terapiach.